Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym TechNiusie. Jak pewnie domyślacie się już po tytule tego TechNiusa, Microsoft chce pójść w procesory ARM. Ale co to oznacza dla całego rynku? Bo moim zdaniem naprawdę to jest prawdziwy game changer, jeżeli faktycznie Microsoft zacząłby bardzo mocno iść w swoje własne procesory, tak jak miało to miejsce w przypadku Apple. Natomiast moim zdaniem jest to bardziej, bardziej epokowa zmiana niż to, że Apple przeszło na swoje procesory, ponieważ Apple już kilka razy w historii zmieniało dostawcę procesorów, no i w praktyce oznacza to tylko i wyłącznie mniejsze dochody dla Intela, no i jakąś nową technologię, która nie jest jakąś odkrywczą i nową technologią, bo takie technologie jak Apple teraz stosuje w swoich komputerach już na rynku były i one są tak naprawdę dostosowane pod ich urządzenia przez samych inżynierów Apple. Nie bagatelizowałbym tego, oczywiście kawał solidnej roboty, jeżeli chodzi o projektowanie takich procesorów, musi zostać wykonany, natomiast nie jest to wymyślenie koła na nowo, nie jest to taki krok milowy, jak miał miejsce w przypadku czy to skonstruowania architektury 32, czy później nawet 64-bitowej. Natomiast w przypadku i Microsoftu to naprawdę mogłaby być zmiana. Ano dlaczego mogłaby być taka zmiana? Wyobraźcie sobie pełną kompatybilność Windowsa z procesorami ARM. Pełną, to znaczy gaming i cała reszta kompatybilna właśnie z procesorami ARM. I nagle okazuje się, że nie mamy tylko dwóch dostawców procesorów Intela i AMD. Nagle tych dostawców może być 15. No bo Qualcomm robi świetne procesory, teraz Apple robi, oni raczej zawsze będą robić do swoich, ale mamy jakieś Mediateki, Samsungi, Huawei. Na razie wszyscy robią procesory do telefonów, ale jeżeli rynek otworzyłby się na tworzenie konstrukcji, które by świetnie radziły sobie z Windowsem, no przecież Samsung, no Samsung może mniej, ale taki Huawei, on ma całą masę swoich laptopów i teraz nie musiałby montować w nich Inteli, a wrzucałby tam swoje własne SoC. A właśnie, skąd wiemy w ogóle o tym, że Microsoft coś takiego planuje? Oczywiście pewni tego być na 100% nie możemy, z tego względu, że to są tylko newsy, plotki, rzeczy, które są ostatecznie potwierdzane tylko i wyłącznie po premierze, ale jakbym nie miał robić takich informacji, nie dostarczałbym Wam czegoś przed premierą, to tak naprawdę mógłbym zamknąć kanał, no bo już cała masa innych youtuberów to robi. Na zasadzie czekają na premierę, no i później pokazują coś, co pokazuje się po premierze. Ewentualnie napiszą jakieś pościki na social mediach tydzień czy też 2 tygodnie wcześniej, z których tak naprawdę niewiele możemy się dowiedzieć. I gdyby nie media newsowe, które istnieją od dawna, czy też mój kanał, który istnieje od niedawna, bo takich kanałów stosunkowo mówiących o rzeczach długo, zanim one nastąpią, jest mało, no to byśmy tak naprawdę wszystko wiedzieli dopiero po premierze, więc jeżeli ktoś uważa, że bez sensu jest mówić rzeczy przed premierą, bo przecież niczego na pewno nie wiemy, no to połowa stron newsowych musiałaby się zamknąć. W ogóle bardzo dużo rzeczy musiałoby się zamknąć, no bo przecież nie można krytykować ustaw rządowych, zanim one nie wejdą w życie.
Analogiczna sprawa, nie? Bo po co krytykować jakiś tam Polski Ład czy inne rzeczy? Przecież to jeszcze nie weszło. I teraz wszyscy mielibyśmy czekać z krytyką, z badaniem tego, z mówieniem o tym, jak już to zostanie uchwalone i klamka zapadnie. No właśnie, a teraz <laughs> wracając do meritum, bo strasznie się rozgadałem. Po prostu czasami, wiecie, zdarza się ktoś, nie spośród moich stałych widzów, ale ktoś, kto trafia na ten kanał i mówi zero konkretów, koleś, jakieś konkrety, jakieś testy. No konkrety będą po premierze, no i wtedy, kurczę, pół YouTube'a wypuści jakieś konkrety, a my mówimy o tym, co może być, jak można się nastawić do tej nadchodzącej rzeczywistości. A nadchodząca rzeczywistość z procesorami ARM od Windowsa, a właśnie ja w ogóle Wam powiedziałem, szukają po prostu konstruktora SoC na LinkedInie. Tak, taka informacja została wypuszczona, że na LinkedInie poszukują dyrektora do spraw właśnie konstruowania SoC, czyli System on Chip, tego wszystkiego, co napędza telefony, co napędza na przykład Maci, bo tak naprawdę taka M1 to jest System on Chip, czy też procesory Qualcomma, które są też robione w ARM-ach. Dużo już takich rozwiązań istnieje na rynku i Microsoft w ogóle ARM-a już miał. Surface X Pro z 2019 roku miał sq1, Microsoft sq1, procesor właśnie z rodziny ARM, zaprojektowany wspólnie z Qualcommem. Teraz sami chcieliby takie procesory projektować. I powiem Wam tak, <laughs> mi się to mega podoba i naprawdę jara mnie to, że idziemy w takim kierunku. Dlaczego? Bo ja nie uważam, żeby ARM-y wyparły klasyczne procki, klasyczną architekturę x64, a na pewno nie w jakimś skończonym okresie czasu, takim wiecie, sensownie skończonym, w sensie nie zrobią tego w 5 lat, nie zrobią tego raczej w 10 lat, w 15 no już może się okazać, że pecety będą traciły na znaczeniu, ale tylko w przypadku, jeżeli wszystko by poszło zgodnie z tym, co dzisiaj do Was powiem, bo w innym przypadku, no to jeszcze te pecety będą sobie trwały i trwały i trwały. Nie sądzę, żeby ARM-y ich wypierały w jakikolwiek sposób. Z pewnych dziedzin i branży jak najbardziej ARM-y mogą nie tyle co wyprzeć procesory klasyczne, co stać się dla nich alternatywą i pewnego rodzaju zastosowania będą na ARM-ach, a pewnego rodzaju będą nadal na x64. Dla mnie najbardziej ekscytujące jest to, że Microsoft, zajmując się właśnie ARM-ami, może dostosować Windowsa, czyli odpalanie gier, co z tym idzie, znaczy to nie jest jedno z drugim związane, ale odpalanie gier, czyli biblioteki związane z gamingiem DirectXa do obsługi przez procesory ARM. A jak dałoby się pisać gry na procesory ARM, to masakra. To masakra. Okazuje się, że tak jak już wcześniej Wam mówiłem, nie mamy dwóch dostawców procesorów, a mamy ich 10, 15, nie wiem, czy to mówiłem, w ogóle nie pamiętam, ale miałem to w głowie.
To by było coś niesamowitego. Wyobraźcie sobie tyle propozycji. Nie tylko wybieramy czy Intel czy AMD, ale do tego dochodzi Qualcomm, MediaTek, Huawei ze swoimi Kirinami, Samsung z jakimiś Exynosami typu PC. I taki scenariusz może się zadziać stosunkowo szybko, jeżeli chodzi o ultrabooki, mobilne urządzenia. Wydaje mi się, no i tutaj wszystko w rękach tak naprawdę Microsoftu, że jeżeli oni opracują w przeciągu 3-4 lat jakieś swoje procesory, wprowadzą je na szeroką skalę do Surface'ów i zaczną optymalizować Windowsa właśnie pod zastosowania ARM-owe, bardzo duża ilość ultrabooków może się z takimi procesorami pojawić. Dużo osób nad tym pracuje, dużo firm pracuje nad takimi rozwiązaniami. ARM-y są energooszczędne i w zastosowaniach, gdzie ta energia nie jest tak potrzebna, ta moc obliczeniowa, no są świetne, ponieważ no taki laptop trzymający 20-30 godzin na baterii to jest tak naprawdę właśnie rozwiązanie stawiane na ARM-ie. Teraz już te MacBooki trzymają bardzo dużo, ale MacBooki też oferują świetną moc. Żeby Windows oferował tak świetną moc, będzie musiał dostać optymalizację pod wykorzystanie właśnie architektury ARM. Windows zmienia się dynamicznie, zaraz za miesiąc zobaczymy, jak został świetnie zoptymalizowany, znaczy nie wiem, czy został świetnie, ale potencjalnie jak został zoptymalizowany pod procesory hybrydowe. Jaka jest różnica pomiędzy Windowsem, który potrafi w procesory hybrydowe, a takim, który w takie procesory nie potrafi. I w przyszłości identyczna różnica, nawet jeszcze większa, może być pomiędzy Windowsem, który nie potrafi w ARM-y, a da się już odpalić na ARM-ach Windowsa. To nie jest tak, że nie da się teraz odpalić na ARM-ach Windowsa. Odpalić, a to, żeby zasuwał, to są zupełnie dwie różne kwestie, nie? To tak jak maluszek, poczciwy Fiat 126P. Działa? Działa. Jeździ? Jeździ. Jest odpalony dokładnie tak samo jak Formuła 1. W sensie na takiej samej zasadzie <laughs> działa silnik. Jest wybuch, sprężanie, wybuch, tłoki chodzą, nie? Identyczna zasada działania, ale już efekt jest zupełnie drastycznie inny. Oczywiście uprościłem to, ale tak mniej więcej to wygląda. No i właśnie taka różnica byłaby w optymalizacji pod ARM Windowsa, a właśnie na obecną chwilę jak wygląda działanie Windowsa pod procesorami ARM. Do tego, tak jak mówię, obsługa bibliotek gamingowych. Dla mnie to byłby absolutny game changer. I tutaj rynek komputerów może pójść dwutorowo. Może okazać się, że ARM-y zostaną tak naprawdę tylko i wyłącznie w ultrabookach, w laptopach, które nie potrzebują właśnie tej gamingowej mocy. Aha, tutaj warto zaznaczyć, że jakby podbiciem tych wszystkich plotek o projektowaniu własnego projektora przez Microsoft jest to, że ponoć ściągnęli ludzi już z Nvidia, z Intela, z AMD, z Qualcomma. Z tych wszystkich firm zatrudniają osoby i budują zespół. Do tego rozmawiają z AMD, jakoby mieliby wykorzystać grafiki RDNA 2 w tych właśnie swoich układach SoC, więc Nawet to nie są takie układy tylko budowane stricte pod jakieś tam zastosowania biurowe, ale już nawet większą wydajność, więc naprawdę, naprawdę obiecująco to wygląda. I teraz ta nasza dwutorowość rozwoju tego rynku. Pierwszy tor, no to idziemy tylko w ultrabooki, no bo świetne zastosowanie, nie grzeje się, więc można pasywnie to chłodzić. Jak wrzucimy jakieś aktywne chłodzenie, to ono może być ciche, do tego długi czas pracy na baterii, więc ultrabooki na ARM-ach świetna sprawa, zwłaszcza do zastosowań biurowych, jeżeli ktoś nie montuje na tym filmów, tylko chce mieć zawsze dostęp do maila, do jakiejś tam nawet, no nie wiem, przeglądarki, coś takiego, żeby seriale oglądać, do tego możemy mieć granie w chmurze. To jest jeden tor. Drugi tor jest taki, że rozwijamy wszystko kompletnie, więc cały Windows zostaje dostosowany włącznie z bibliotekami gamingowymi do obsługi i optymalizowany pod ARM-y, tak żeby nawet producenci gier mogli pisać właśnie na procesory ARM swoje gry i karty graficzne zostają nieruszone. Już jakby są układy, na przykład Switch od Nintendo działa z procesorem ARM plus karta graficzna Nvidia. Teraz Microsoft chce zrobić swój procesor ARM plus karta graficzna AMD, więc karty graficzne wyglądają jako taka całkiem bezpieczna przystań i że one i ich pozycja, jeżeli chodzi o gaming, nie zostanie na chwilę obecną no, zagrożona. W każdym razie procesory mogłyby zostać tak przeprojektowane, żeby działały, obsługiwały system, działały z grami, a i tak lwią część obliczeń bierze na siebie karta graficzna. Zresztą zwróćcie uwagę, jak to teraz wygląda, jeżeli chodzi o procesory. Nieraz sobie rozmawiamy u mnie, czy ja Wam o tym mówię, że tak naprawdę procesory bardzo mocno straciły w ostatnich latach na znaczeniu. U mnie na przykład streamując NVENC z karty graficznej, renderując film NVENC z karty graficznej, przeglądając timeline, montując film, karta graficzna. Procesor ziew. W grach i piątka taka skokszona i piątka w zupełności wystarcza, całą resztę bierze na klatę karta graficzna, więc tak naprawdę jeżeli to znaczenie procesorów cały czas będzie tak topnieć w gamingu, no to takie procesory ARM byłyby świetną alternatywą. Powiem Wam szczerze, ja chciałbym coś takiego zobaczyć. Jestem ogromnym fanem obecnej architektury x64, gigantycznym, to jest PC Master Race. Ale ARM jako alternatywa, jako coś, co się rozwinie obok, jako coś, co będzie nam oferować inne rozwiązania, to jest świetna sprawa. Brakuje takiej troszeczkę przestrzeni, takich wyborów na tym rynku, bo mamy PC i w ramach niego ileś tam konfiguracji, mamy konsole przeróżne i tak dalej, ale ja bym chciał tego wszystkiego więcej. Mamy też granie w chmurze, ale więcej, powiem Wam szczerze, więcej przeróżnych alternatyw. To się raczej nie sprawdza z tego względu, że jeżeli pojawi się jakaś sensowna alternatywa, to ona prędzej czy później wyprze tą inną alternatywę.
I jeżeli procesory ARM bardzo dobrze by się sprawdziły, no to wyparłyby z czasem x64, jeżeli chodzi o gaming, tak? No bo jaki sens byłoby utrzymywać obie te architektury w tym samym czasie, gdzie zwłaszcza trzeba byłoby te gry pisać osobno zarówno na jedną, jak i na drugą. Powiem Wam szczerze, ciekawie może to wyglądać, jeżeli Microsoft zdecyduje się na wypuszczenie swoich procesorów w architekturze ARM i przede wszystkim rozwijanie Windowsa pod tym, bo to już nie chodzi o to, że Microsoft tam sobie wypuści procesory, bo to jest pryszcz, tak? Tylko Microsoft jako firma, ona ma narzędzie najpotężniejsze, które utrzymuje rynek PC w takich rozmiarach, jakie one są obecnie, a mianowicie system operacyjny Windows. Gdyby nie Windows, no to rynek PC drastycznie by się skurczył, no bo nie czarujmy się, no przecież nie przeszlibyśmy teraz na Linuxa. Prawdopodobnie większość przeszłaby na Maca, część firm programistycznych przeszłaby na Linuxa, ale generalnie gaming przeszedłby na konsolę. Powiem Wam szczerze, naprawdę, gdyby nie, znaczy to tak naprawdę PC to Windows, jakby, no wiadomo, jest tam jakiś ułamek PC to Linux, ale nie czarujmy się. PC to jednak Windows i gdyby ten Windows nagle zniknął, rynek PC-ów gwałtownie by się skurczył, więc to, czy Intele będą się dobrze sprzedawać w przyszłości, to czy procesory AMD będą się dobrze w przyszłości sprzedawać, wszystko zależy od tego, jak w przyszłości będzie rozwijał się Windows. Jeżeli rozwinie się w kierunku ARM, to tych dwóch producentów stanie pod gigantycznym znakiem zapytania i nie dziwię się, że tak mocno cisną w karty graficzne, bo one moim zdaniem są dużo bezpieczniejsze niż procesory na rynku. No bo jak widzimy, tak już mówiłem Wam w poprzednim odcinku, serwery przechodzą na ARM-y, bardzo dużo tych ARM-ów się pojawia. Ja szczerze nie życzę rynkowi x64 zniknięcia, ale życzę, żeby rynek ARM bardzo dobrze się rozwinął i żeby zaoferował nam jakąś alternatywę, chociażby w postaci tych super cienkich, super energooszczędnych ultrabooków. To byłoby bardzo ciekawe, a ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. W ogóle takie ogłoszenie parafialne. Jak ktoś dotrwał do tego momentu, to napiszcie w komentarzach PGA, ponieważ będę na PGA w Poznaniu. No ja będę od piątku, ale możemy się zobaczyć w sobotę i niedzielę. Będę na stoisku Hero, które jest partnerem tego kanału już od dawna, <laughs> więc tam możemy się zobaczyć na PGA. Jak chcecie, to podbijcie i skleimy sobie piąteczkę. Ja jeszcze o tym pewnie napiszę na swoim Instagramie czy coś takiego. Stwierdziłem, że Wam powiem, jakby ktoś był zaciekawiony, czy będę. Pewnie będą się pojawiać jakieś pytania w komentarzach, więc ten film jakby tutaj na to odpowiada. No i cóż, bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Dziękuję wszystkim tym, którzy już subskrybują mój kanał. Zachęcam wszystkich, którzy jeszcze tego nie robią, do zostawienia subskrypcji. Łapki w górę, bo robi to robotę naprawdę. Jeżeli dużo jest łapek, no to wtedy te filmy się fajnie oglądają, no a wtedy moje serducho naprawdę się cieszy. No i cóż, dziękuję Wam za dzisiaj. Widzimy się jutro. Miłego wieczoru, bo już ciemno troszeczkę za oknem, nocy i dnia i do zobaczenia. Cześć!